Jak? Ja się pytam jak? Jak w asortymencie Tigera tak rozległym nie ma smaku brzoskwini? Nie ma smaku poziomki? Ale spokojnie, moi drodzy, te dwa smaki będą przez te 2 dni testowane, więc zobaczymy, czy będą warte kupna ponownego, czy może jednak będą, kurde, słabe. Zapraszam. Siemano ekipo, witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Ale Tiger! Czemu ty jeszcze nie wypuściłeś tych dwóch smaków? Od tak dawna! No i kurde, mamy dwa nowe Tigery. Już nie takie nowe, bo już wyszły nowsze, ale zawsze dwa Tigery Zero Sugar o smaku brzoskwini i poziomki. I o co chodzi? Tiger nie miał w swojej gamie ani jednego energetyka o smaku samej brzoskwini, ani tym bardziej o smaku samej poziomki. Bo to jest poziomka, a nie truskawka, no wiecie. To są jednak dwa inne owoce. A że kurde jesteśmy tutaj fanami brzoskwini, a poziomka nie jest jeszcze tak bardzo rozwinięta. <laughs> Zacznijmy od brzoskwini, ok? No ja mam pytanie, Tiger. Jakim cudem? Kurde, na tyle edycji, na tyle tych wszystkich smaków, pierdzielonych miksów itp. Itd. Nie wymyśliłeś brzoskwini? Ale to jest też dziwne, bo Dzik wyszedł właśnie z brzoskwiniowym energetykiem. Nagle wszyscy zaczynają, kurde, wymyślać brzoskwiniowe energetyki. Jakby tego smaku jeszcze wcześniej nie było. O co chodzi? No i okej, ja rozumiem. Możliwe, że kurde nie było czasu, żeby to wydać. Ale skoro kurde jedna firma wydała, to nadeszła pora, żeby kurde naprawić swój błąd. No i mamy Tigera Zero Sugar Peach. Znaczy, aby na pewno Zero Sugar? Ej, jednak jest Zero Sugar, dobra. Czyżby nie było żadnych soków? Nie było żadnych soków. Okej, czyli to oznacza, że mamy tutaj Ultra Peachikin. Mamy tutaj dzika brzoskwiniowego, mamy tutaj po prostu brzoskwiniowy Zero Energetyk.
80 mg kofeiny, no i co? Woda, regulatory kwasowości, cytryniany sodu, kwas cytrynowy, dwutlenek węgla, kofeina, inotyzol, barwnik, karoteny. Huhu! Ale ja nie widzę innego koloru tutaj, jak taki brzoskwiniowy, pomarańczowy kolor. Czy w ogóle to można nazwać pomarańczowym? No chyba jednak bym nie powiedział. Okej, aromaty, wzmacniacz smaku jest erytrytol, stabilizator, guma arabska, guma guar, guma ksantonowa, ja pierdzielę, estry glicerolu, żywicy roślinnej. Balans musi być zachowany. O kurde. I to konkretnie. I z witamin niacyna, B6, B12, kwas pantotenowy. Jeżeli chodzi o substancje słodzące, acesulfam, sukraloza. I bardzo dobrze, nie ma aspartamu. Można black, foodcare. <laughs> I wartości odżywcze w 100 ml. Fuck. Okej, niby kurde wyliczania nie było, ale jednak trzeba było. Bo naprawdę ta niacyna była popierdzielona, kwas pantotenowy o wiele gorzej, ale do tego dojdziemy. Moi drodzy, ten 250 ml energetyk dostarczy wam 5 kilokalorii, żadnych tłuszczy, kwasów tłuszczowych nasyconych, żadnych węglowodanów, w tym cukrów, żadnego białka, 35 mg soli i zaczyna się kurde wesoło. Bo jak widzicie jest 7,4 mg niacyny, czyli 18,5 mg na całą, 1,75 mg witaminy B6, 1,25 mikrogram witaminy B12, 4,95 mg kwasu pantotenowego. Idziemy za koleją. Tak zrobił Tiger, tak trzeba się dostosować. I mamy brzoskwinkę. W sumie zobaczyłbym to w porównaniu z tym. Dwie kalorie, dwie kalorie, bardzo dobrze. Soli 0,14, 0,14, bardzo dobrze. Czyli nie muszę już wyliczać. Pamiętajcie, jutro nie będzie wyliczania. Jutro mamy, kurde, od razu przejście do testu smaku. Oh my god. Mam nadzieję, że to nie wyjdzie z tego 6 minut, chociaż że znając mnie, nie wyjdzie tego 6 minut. Raz wyszło, to było, kurde, ja chcę to do teraz powtórzyć i chyba powtórzę. Ale to były początki, wiecie. Na początku każdy, kurde, musi robić popierdzielone rzeczy, pomijać pewne rzeczy i tak dalej. Ja po prostu chyba tam od razu przeszedłem do testu smaku. Takie wiecie, siemano ekipo, lecimy z testem smaku.
Okej. Tiger, zaskocz mnie. Jeżeli to jest twoja brzoskwinia, to ma być najlepsza. Cytrusowy zrobiłeś bardzo dobrze. Ten Need for Speed Unbound był naprawdę kozak. Każdy, kto pił, może to przyznać. Jabłkowy numer 1 totalny. A brzoskwinia? To jest ta seria, ale jednak wiecie. No pachnie jak taki typowy brzoskwiniowy napój. Kurde, nie ma tutaj bardzo sztuczności. No nie. Ja tu czuję tylko naturalną brzoskwinię. A niektórzy mogą powiedzieć, że to jest sztuczna brzoskwinia, co nie? Kurde, sztuczny aromat brzoskwini. Jak to wydedukować? Może to po prostu jest jeden i ten sam zapach, no to wtedy mówię, że standardowa, sztuczna brzoskwinia. Tak ja to czuję. No ja to czuję po prostu, że pachnie brzoskwinią. Wyglądem mętny, pomarańczowy kolor, jak większość energetyków o smaku brzoskwini. Nawet dzik. To jest pierwszy przykład, jaki może przyjść do głowy. Czy nawet Monster. To jest jeden i ten sam kolor. Mam nadzieję, że to będzie jeden i ten sam smak również, bo jednak patrząc na brzoskwiniowy ranking, mamy właśnie Monstera Ultra Peachy Keen na pierwszym miejscu i właśnie Dzika Peach. Mamy dwa G Fuele, czy to Peach Rings, czy Sage Mode, Predator Peach, Lewis Hamilton, bo tylko nostalgicznie fajna brzoskwinia, ale jednak nawet Predator według mnie jest lepszy. Monster Monarch tylko i wyłącznie dlatego, że to mix przy kurde takim innym rankingu, jakby na to nie patrzeć, byłby wysoko, jednak przy brzoskwiniowych jest sporo lepszych. A jest jeszcze jakiś inny? A, Burn Zero Cukru. Jak na razie najgorszy. Mam nadzieję, że to nie podzieli tego losu. Sprawdźmy. Oh yes! Oh yes!
Oh my god! I nie trzeba... I dlaczego wyszliście z tym dopiero teraz? Ty, jak dla mnie bomba! Jaki mocny smak brzoskwini! Kurde! Pamiętam, dzika to nie było czegoś takiego. Był tam mocny smak, ale nie aż tak. Kurde, ocz ty w mordę, to jest to, czego szukałem. Jako taki rywal dla Monstera. Patrząc na to, to może nawet, kurde, Predator na pewno, kurde, lepszy, mocniejszy smak. Czy będą słodziki? Poczekajcie, poczekajcie, bo to może zaważyć na końcowym rozrachunku. Jest lekko czuć na języku taki posmak sukralozy bądź acesulfamu. Po prostu posmak słodzików, czuć lekko na języku, troszeczkę wysusza, ale fajny smak. Porównałbym to tak do Sage Mode na przykład. Nie intensywnością, ale samym smakiem. Oczywiście tam był smak pomelo i białej brzoskwini. To jest fajny smak. Ale czy ja wiem, czy mógłby być lepszy? I ja miałem tę pierwszą ekscytację, okej. Nawet chciałem właśnie, jak słyszeliście, stawiać to ponad dzikie Peach, ale mocny smak to nie jest, kurde, wyznacznik. Ważne też są te odczucia po wypiciu. No i właśnie ten posmak słodzików, mam dylemat, naprawdę. Nie chcę go stawiać na piątym miejscu, ale ja bym go właśnie tam postawił. Predator Peach przy tym jest spoko, ale nie aż tak. G-Fuel, Peach Rings był spoko, jeżeli chodzi o cukierkowy smak brzoskwiniowych właśnie tych pierścieni. Ostatnio nawet widziałem w Carrefourze. Chyba to mówiłem kiedyś tam, ale widziałem właśnie brzoskwiniowe pierścienie w Carrefourze. Nie kupywałem, ale autentyczność smaku była zachowana. Sage Mode pokochałem. Jeżeli byłbym kiedykolwiek w Ameryce, na pewno bym, kurde, sięgnął po to ten drugi raz. Nie patrząc na 300 mg kofeiny, ok? To jest Ameryka, tam jest wszystko większe i musi być więcej, co nie? Jest solidne uderzenie smakiem, ale ten posmak słodzików mi bardzo miesza. Więc chyba naprawdę wyląduje to na piątym miejscu.
No szkoda, bo to naprawdę, kurde, mega potencjał. Moja początkowa reakcja była naprawdę, sami widzieliście, ale po ogólnym rozrachunku myślę, że może jest troszeczkę lepszy od G Fuela Peach Rings, więc może bym tutaj miał jakiś dylemat, a może dać to po prostu ex aequo. Wiadomo, Peach Rings, kurde, miało mniej intensywny smak brzoskwini, ale to jest najbardziej autentyczny energetyk, jeżeli chodzi o sam smak cukierkowy. Takich właśnie żelek. No to tam autentyczność 10 na 10, a tutaj albo czwarte, albo kurde ex aequo, albo piąte. Nie chcę go stawiać na piąty, bo kurde nie zasługuje. Dałbym go chyba właśnie na takie ex aequo, bo składem i ogólnie tym wszystkim wygrywa jak zwykle G Fuel, ale tutaj smakiem i samym tym, że to jest mocny smak i ja tam się zakochałem. Wyrównuje się szala, jeżeli chodzi o właśnie tego G Fuela. Dobra, kurde, dawaj go na czwarte miejsce, to jest polska firma, ciul z tym. Mamy tutaj czwarte miejsce, no i co? Według mnie to by było chyba na tyle. Naprawdę jestem zadowolony. Jeżeli poziomka będzie na takim samym poziomie, winszuję, że będzie dobrze. Mam nadzieję, że to nie będzie poziom level upa. Oj kurde nie. Proszę nie. Level up poziomkowy był naprawdę, miał potencjał, był spoko smak, ale te słodziki były takie złe. No mam nadzieję, że to nie będzie to samo. Oj, widzimy się następnym razem, bo kurde, żal mi było postawić to nawet ex aequo. Mamy czwarte miejsce i gitara, co nie?